Trener niedawno wywalczył dwusetne zwycięstwo w karierze. Zapraszamy na transmisję. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco, a o właściwą atmosferę zadbają dla Państwa. No nie wierzę, po prostu nie wierzę, jak ta piłka nie znalazła się w siatce.
To prawda, trampkarz zachowałby się w tej sytuacji lepiej, ale przecież i tak był spalony.
Przypomnijmy sobie, jak było ostatnio. Wtedy to Jagiellonia była górą w starciu z Górnikiem Zabrze. Jak oceniasz ich szanse w dzisiejszym starciu, Jacku?
W tamtym wyjazdowym meczu zagrali naprawdę koncertowo, byli dobrzy w obronie i zabójczy pod bramką rywala, co najlepiej oddaje wynik cztery do jednego. Sądzę, że dzisiaj też dadzą sobie radę i zanotują kolejną wygraną.
Czy zdoła to wykorzystać? Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Strzał do zapomnienia. Zupełnie mu nie wyszło.
Nawet jak się strzela z daleka, to sama moc nie wystarczy.
Niełatwo przewidzieć, który zawodnik zabłyśnie w konkretnym meczu, ale można chyba założyć, że ten gracz ma duże szanse, by dziś poważnie wpłynąć na końcowy wynik. Nie sądzisz?
Ten ostatni mecz to był prawdziwy popis w jego wykonaniu. Cztery razy zapakował piłkę do bramki rywali. Nie zdziwię się, jak dziś znów przysporzy mnóstwo problemów w defensywie.
Indywidualne dokonania menadżerów często pozostają w cieniu sukcesów ich zespołów, ale i tym taktycznym architektom należą się słowa uznania, gdy notują takie osiągnięcia na swoim koncie. To już dwieście zwycięstw w roli trenera. Gratulacje!
Tu trzeba docenić ten głód wygranych. Bez tego nie doszedłby tak daleko. Świetny rezultat.
No i posłuchajmy najświeższych wieści z meczu Cracovii.
Mamy pierwszą bramkę.
Uwaga, będzie okazja! Bardzo niecelny strzał, choć wydawało się, że to powinien być gol.
Sytuacja sam na sam potrafi deprymować. Często takie akcje wieńczy taki nieudany strzał.
Musieliśmy na moment przerwać. Padł gol dla Rakowa Częstochowa. Jest jeden do zera. Nie udało im się utrzymać posiadania piłki. Gra wstrzymana. Out po tym wejściu przeciwnika. Przechodzi ze skrzydła w kierunku pola karnego. Piłka pewnie ląduje w rękach bramkarza. Bez niespodzianki, był świetnie ustawiony.
Strzał był co prawda nie najwyższych lotów, ale swoje zrobiła
Przyjął to podanie, ależ będzie szansa. Akcja wciąż trwa. Nie do wiary. Tylko bramkarz do pokonania. Uderza z całej siły. No zabrakło niewiele, ale zabrakło.
odrobina więcej precyzji, a golkiper wyjmowałby piłkę z siatki.
Strata piłki na rzecz drużyny przeciwnej. I teraz partnerzy z zespołu pokazują mu się do gry. Oddali piłkę rywalom. Łatwo teraz odjeżdża obrońcy. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Ten korner daje im szansę na objęcie prowadzenia. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zbyt krótkie jest to wybicie. Ależ było groźnie. Ta interwencja była kluczowa. Przerwa. Za nami pierwsze czterdzieści pięć minut tego spotkania. Póki co przyzwoity występ, choć nie udało się ustrzec błędów, ale na pewno... A więc zaczynają. Druga połowa już trwa. Jak sądzisz, Jacku, jak będzie po przerwie? Bo o tym, co było wcześniej, lepiej chyba zapomnieć.
No tak, słychać zresztą coraz częstsze pokrzykiwania na trybunach. Strzelcie coś, kopnij prosto piłkę, tyle wystarczy. Druga połowa zwyczajnie musi być lepsza.
Patryk Klimala. Rywale przejmują piłkę. Kropla drąży skałę. Everton długo dopinał ten transfer. Wreszcie się udało.
Tomku, dla obu stron to jest świetny ruch. Z tak klasowym graczem w składzie będą mocniejsi, a i on powinien skorzystać na przenosinach.
Dobra akcja. Obrona może być w opałach.
Uwaga, to może dać prowadzenie. Jagiellonia tego nie wygra, jeśli nie będzie strzelać goli w takich okolicznościach.
Co prawda, to prawda, powinna prowadzić.
Ma wsparcie, by to rozegrać. Teraz jest niepilnowany. Dobry refleks bramkarza, wybita piłka. I od razu go cisną. Jaga dostrzega teraz szansę w bocznym sektorze boiska. Jest blisko bramki. Co wykombinuje? Dobrze zagrane. Będzie teraz sytuacja. No chyba będzie musiał jak najszybciej o tej sytuacji zapomnieć.
Miał przed sobą tylko bramkarza, postawił na siłę, no i tak to się kończy.
Jagiellonia przejmuje piłkę. Z tego może coś być. Czy zdoła to wykorzystać?
Die Pressekonferenz nach dem Spiel können Sie über kurz auch im Internet verfolgen.
Uwaga! Może strzelać! I gol! Nareszcie! A już myśleliśmy, że to się skończy bezbramkowym remisem.
Nie było wielkich emocji przez większość meczu, ale teraz mogą nam to wynagrodzić. Przyjrzyjmy się tej akcji. Znakomite to ostatnie podanie za linię obrony. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Nareszcie widzimy przełamanie tej patowej sytuacji. Trochę się naczekaliśmy na gola, ale mamy pierwszą bramkę w tym spotkaniu. Świetnie zagrał, będzie groźnie. Teraz wspaniała okazja! I znowu strzelają! Ależ imponują skutecznością w ostatnich minutach. Wspaniała gra ofensywna.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Może być groźnie. Udało się przerwać atak. Mogło być niebezpiecznie. I co teraz? Piękny był to wolej, no ale jednak pudło.
Świetna technika, duża precyzja, bardzo niewiele tutaj zabrakło.
Piast Gliwice zdecydował się na podwójną zmianę. Do końca zostało już tylko pięć minut. Teraz może być groźnie. Uwaga, będzie okazja! Dalej jest ciekawie. Ale śliczna bramka! Uderzył od razu, ależ on ma wyczucie czasu i przestrzeni. I mamy obecnie trzy do zera. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. Jest za linią obrony, uwaga! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz. Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota po takiej interwencji.
Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni zasłużenie.